Jeśli lubisz smaczne, szybkie, a do tego często również nieoczywiste i zaskakujące przepisy na jedzonko, to trafiłeś idealnie, bo dziś testujemy pyszne lifehacki z TikToka. Śmiało mogę powiedzieć, że w tym temacie mamy dość niezłe doświadczenie, bo powstał między innymi taki odcinek, albo taki odcinek, albo taki odcinek i ze wszystkimi jedzeniowymi odcinkami, które powstały w ostatnim czasie, utworzyłem dla was specjalną playlistę, więc jeżeli będzie wam mało jedzonka po dzisiejszym, to możecie sobie kliknąć i sprawdzić je wszystkie. Natomiast jeżeli nie chcesz przegapić żadnego kolejnego odcinka, a uwierz mi, nie chcesz przegapić żadnego kolejnego odcinka, bo szykujemy dla was totalne sztosy, to zostaw sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale. Tak po prostu, dodatkowo będziesz miał szansę znaleźć się w naszym Hall of Fame, czyli w Galerii Sław, tak jak to pięć osób, które zostawiło suba po poprzednim odcinku i dzięki temu są tutaj. A w ogóle ostatnio wydarzył mi się mały wypadek, o którym opowiem wam w dalszej części odcinka, więc oglądajcie do samego końca. A jak lubicie pyszne jedzeniowe lifehacki, to zostawcie tu jak najwięcej łapeczek w górę, wtedy będziemy nagrywać ich więcej. Po gry w pyszniutkich cenach zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com. A teraz zaczynamy! Dzisiaj mam dla was pyszności idealne nie tylko na deser, ale również na śniadanko, a niektóre z nich, takie jak na przykład lifehack numer jeden, są perfekcyjne jeszcze przed śniadankiem, bo jest to sposób na pyszną, kolorową, mrożoną kawę. No to najpierw zobaczmy, jak się to robi, a zaraz potem przetestujemy, czy działa. Mamy barwnik, który wlewamy sobie do szklanki, następnie kostki lodu, oj, bardzo dużo kostek lodu, następnie białe mleczko. O, jest piękny fioletowy kolor, ale sztos, jak powszechnie wiadomo, fioletowy to najlepszy kolor. Teraz mieszamy sobie, aj, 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 ale satysfakcjonujący widok. I do tego dolewamy oczywiście kawusie i dzięki temu wygląda jeszcze lepiej. No to co, moi drodzy, smacznej kawusi! Zrobić ją musisz, pod warunkiem, że zadziała. Potrzebujemy dwóch szklanek, bo zrobimy wersję w dwóch kolorach. Dużej ilości lodu, a z drugiej strony również wrzątku. Kawy, mleko, barwników, metalowych słomek, łyżeczki i dodatkowego kubeczka na kawę. Jak powszechnie wiadomo, to jest najlepszy kubeczek na kawę. Jeżeli chcecie sobie taki sprawić, wbijajcie na śmieszneciuszki kropka p l. Oprócz kubeczków mamy tam też wspaniałe bluzy i wspaniałe koszulki i to na promocji. A teraz zabieramy się do roboty. Zaczynamy od tego, by zaparzyć sobie naprawdę, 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 <clears throat> naprawdę mocną kawę. Ja użyję tutaj pięciu łyżeczek, bo zrobimy z niej dwie. No dobra, sześciu, bo nigdy nie przesadzam.
Dajesz tam siódmą.
Dwa razy nie musisz powtarzać.
Ale tak parzyście by się przydało.
Osiem?
Osiem.
Masz rację, Przemo, masz rację. Osiem będzie super. Zalewamy sobie wrzątkiem, tak żeby było mniej więcej trzy czwarte kubka. Mieszamy i w momencie, kiedy nasza kawusia się parzy, to przygotowywujemy sobie dwa pozostałe kubki z lodem. Jak widzicie, nasze kostki lodu są dość duże, ale spokojnie, bo mam tak zwany zmniejszacz do kostek lodu. To jest bardzo proste narzędzie i bardzo prosto się go używa. Ha! I patrzcie! Zmniejszone! No idealnie! Działa! To narzędzie działa! Super jest! Teraz nasz pomniejszony lód przesypujemy do szklanek. Ło!
Mały wypadeczek. Oj, tutaj troszeczkę za dużo wleciało, nie przejmujcie się, trzecia kawa będzie robiona na stole. Okej, myślę, że tak mniej więcej po pół powinno wystarczyć. I moja metoda jest taka, żeby dopiero teraz dodać barwnik, bo według mnie lepiej się rozejdzie. Ta będzie dla ryby, więc zrobimy mu w kolorze niebieskim, pod kolor włosów. O, ale się super rozchodzi. A ta będzie dla mnie i ja chciałbym w swoim ulubionym kolorze fioletowym, więc dolejemy sobie dużo niebieskiego i trochę mniej czerwonego. Kiedy te kolory się zmieszają, powinniśmy uzyskać dość niezły fiolet. I teraz bardzo satysfakcjonujący moment, zalewanie mlekiem, bo teraz powinien wyjść nasz kolorek. Uwaga, uwaga i lecimy. Okej, tyle mleka powinno starczyć? No dobra, wyszło ładne niebieskie. Więc teraz zamieszajmy metalową ekologiczną słomką. Ej, ten kolor jest sztosem! Weźmy sobie drugą, drugą szklankę i zobaczmy, czy wyjdzie nasz fiolet. Oby wyszedł. O, chyba? Chyba, chyba, chyba. Patrzcie i... No piękny, idealny. Ej, wiecie co mi to przypomina? To mi przypomina szejka borówkowego jak na razie. A, ten dźwięk lodu, to będzie pyszne i zimniutkie. Czas na składnik finalny, czyli naszą kawę. Najpierw do niebieskiej. Cyk, zamieszajmy. Ło, ale super! I teraz do fioletowej. I wygląda to przepięknie. Proszę bardzo, ryba, kawka dla ciebie. Chociaż to powinno się chyba serwować niezamieszane, bo patrzcie, tak wygląda zamieszane. A właśnie, niezamieszana wygląda w ten sposób i to daje fajny efekt. I dopiero osoba, której ją zaserwujemy, może sobie zamieszać. I uwaga, uwaga, oficjalny test. Ej, kolor mi zniknął, oszukali mnie! Ale dobra, przez chwilę była, była fioletowa, więc jeżeli chodzi o kolor, to kolor możemy zaliczyć. O Jezu, jak ja kocham mrożoną kawę. Smakuje jak prosta, mrożona kawa, jednak sposób jej podawania, kiedy jest jeszcze kolorowa, zdaje się być dość ciekawy. Tak czy siak ten lifehack zaliczony, a ja zaczynam dzień od pysznej kawusi. Lepiej zaczynać dzień od zimnej kawy, niż od ciepłego makowca na komendzie.
A co to jest makowiec?
<laughs> Słuchajcie, mały sekret, Przemo kompletnie nie rozumie, kiedy używamy jakichś osiedlowych tekstów. Naprawdę, Przemo jest czysty i nieskalany niczym nieobsrana łąka. Kocham gościa.
Myślę, o jakim cieście ty mówisz.
<laughs> Ja, tak, tak.
Makowiec smaczny.
A wiesz, Przemo, co znaczy zrobić szpagat?
No tak.
Lifehack numer dwa to coś idealnego do naszej kawusi i idealnego na śniadanie, bo jest to epicki czekoladowy tost na słodko. Zobaczmy, jak się go robi. Mamy kawałek czekolady, prawdopodobnie z jakimś nadzieniem, wkładamy do chleba, odciskamy szklanką taki ładny krążek. Następnie maczamy go w jajku z obu stron, wrzucamy do tostera, zapiekamy i wychodzi coś takiego. Rozcinamy. Ło, ale pyszniutka, płynna czekolada. Dobra, to trzeba zrobić. Mój brzuch też twierdzi, że trzeba to zrobić. <laughs> Potrzebujemy tostowego chleba maślanego, szklanki, tostera lub tak jak ja, opiekacza oraz dowolnej czekolady, najlepiej z nadzieniem, dlatego wybrałem Kinder Czekoladki. Chlebek o smaku Kinder Czekoladek na ciepło i na słodko, to będzie wspaniałe.
Szkoda, że tego nie zjesz.
<laughs> <laughs> Niszczyciel dobrej zabawy i uśmiechów ludzi na keto. Zaczynamy od tego, by podłączyć i rozgrzać naszą maszynę. Następnie otwieramy chlebek i wyciągamy dwie pyszniutkie kromeczki. Następnie wyciągamy kinder czekoladki. Myślę, że półtorej sztuki to maks, co się tutaj zmieści. Jedną z nich przełamujemy na pół. O, to tak jedna chyba. Jednak jedna. Proszę, Przemo, to dla ciebie. Trzymaj ryba, żebyś nie mówił, że ty nie dostałeś. Op. Teraz zamykamy nasz toast i odciskamy szklanką tak, by czekoladka została w środku. Oj. O nie! Widzowie, fail! Nie wyszło za pierwszym razem, ale mam lepszy pomysł, okej. Ten chlebek damy ptaszkom albo rybkom, <laughs> bo wiecie, bo, bo ryba. Tym razem spróbuję pokręcić trochę szklanką w trakcie odgniatania, to wtedy prawdopodobnie wytnie nam się po prostu kółeczko. O, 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 ho, ho. I proszę bardzo. To nawet sobie możemy wyjąć górą. O nie, zaklinowało się. <laughs> No, come on, wychodź! No i wyszło nam takie kółeczko. Co prawda nie dokładnie takie jak na filmiku, ale to też prawdopodobnie będzie ok. Tylko zapiec trzeba. Ja do zapiekania często używam papieru, żeby nie brudzić sobie tostera, co gorąco wam polecam. Robię to tak, że złożony na pół papier wrzucam do środka, zaciskam, odginam. Tutaj też. A teraz wrzucam zawartość do tostowania. Dzięki temu nawet gdyby nasza czekolada się wylała, no to nie wyleje się na toster i go nie pobrudzi. No to teraz dajmy temu chwilę.
A few moments later.
Okej, sprawdźmy, jak to wygląda. Czy to będzie już? Nie, jeszcze chwilka, chociaż w tym momencie wygląda to tak. Ale czekajcie, mam pomysł. Obróćmy go sobie, to zrobimy taką ładną kratkę, to będzie spoko wyglądać.
Six and a half hours later.
Uwaga, uwaga, bo to chyba już. I zobaczmy. Oj tak, wygląda to bardzo dobrze. Czekajcie, przerzucimy sobie na talerz i pokażę wam z bliższa. I zobaczcie, nasza kratka wyszła idealnie, wygląda to naprawdę apetycznie. No i teraz wiemy, w którym miejscu można to przeciąć na pół. Uwaga, rozcinam. Ale chrupiące, ojej, jej, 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 jej. Dobra, rozcięte i w środku prezentuje się to właśnie tak. Mamy czekoladowo-kinderkową masę. Co prawda na filmiku wyglądało, jakby było jej więcej, ale to, co jest najważniejsze, to test smaku. Śmiało. Cyk dla Przema jeden. Proszę bardzo. Drugi. Dawaj, Przemo. Najpierw twoja opinia.
No, niedobre.
Niedobre?
A, bazinga, bardzo dobre.
A bazinga! A Przemo, Przemo Sheldon Cooper. A ty, Łuki? O, widać cię przez rurę od odkurzacza.
Przez rurę. Bardzo dobre, jak to z nutellą trochę smakuje.
Jak to z nutellą?
No, trochę tak.
Niestety pozostaje mi wierzyć chłopakom na słowo. Ja dalej trochę nie mogę, bo dalej jestem trochę gruby. W każdym razie lifehack zaliczony. Jeżeli spróbujecie, dajcie znać w komentarzach, czy wam również smakowało. <laughs> Ja też bym chciał tak bardzo. Jeżeli lubicie śniadanie na ciepło, ale niekoniecznie na słodko, to idealnie, bo tym razem mam dla was epickiego tosta, ale na słono. To znaczy, może nie do końca aż tak słono, ale już nie na słodko. Tym razem również wycinamy chleb za pomocą szklanki, ale do środka wbijamy jajko, merdamy je, dorzucamy dowolne dla nas prawdopodobnie składniki. Gość wrzuca jeszcze jedno jajko, dodaje trochę soli lub pieprzu, zapieka, ojejku, ależ to dobrze wygląda i to jajko zrobiło się idealnie. O nie!
Właśnie zdałem sobie sprawę, o czym zapomnieliśmy w poprzednim lifehacku. Wiecie o czym? Zapomnieliśmy obtoczyć w jajku. E, nieważne, i tak wyszło całkiem nieźle. O ja, ale fail. Pierwszy raz o czymś zapomniałem chyba. Dobra, tym razem o niczym nie zapomnimy. Obiecuję, macie moje słowo. Nasz toster już się grzeje, a oprócz niego mamy wybrane składniki, czyli szynkę, kukurydzę, cebulę oraz paprykę. Kocham to połączenie. Dodatkowo wycięty tościk został nam z poprzedniego lifehacka, więc idealnie nic nam się nie zmarnuje. Hashtag zero waste. Zaczynamy od tego, by posiekać nasze składniki. Ja zacznę od szynki. Stop! Czy są w lodówce moje kabanosy? Ja mam zawsze kabanosy przy sobie. Szynkę zostawimy do czegoś innego. Tutaj kabanosy będą idealne. Dawaj. O! To będzie sztos. Chociaż szynka też by była dobra. Weźmiemy sobie kilka sztuk i wykroimy z nich takie długie kawałki. To powinno wystarczyć. No to przecież się nie zmarnuje. Kocham kabanosy. Do tego ucinamy sobie jeszcze kawałek papryki. Taki powinien wystarczyć. Wycinamy część z pestkami. Ej! Kroimy najpierw na paski, a następnie w ładną, drobniutką kostkę. I wychodzi nam coś takiego, chyba trochę za dużo nawet. Następnie cebula, pozbywamy się pierwszej części, a z drugiej wykrawamy sobie taki cieniutki plaster. Bo dzięki temu możemy z niej zdjąć skórkę, łupkę, nie wiem jak to się nazywa, i wycisnąć sobie ładne cebulowe krążki. Musimy obrać jeszcze jedną rzecz, czyli kukurydzę z aluminium. Jak powszechnie wiadomo, to jest e, genetycznie <laughs> modyfikowana rzecz, więc kukurydza teraz rośnie w takich puszkach. Serio, tak było. Tutaj macie zdjęcia. Potwierdzają to info. Kiedy wszystko mamy gotowe, to rozwijamy sobie papier, wkładamy go na pół, wkładamy do tostera, odciskamy, rozwijamy i zaczynamy układanie naszego tosta. Ja mam lekkie obawy, że to jajko może się rozlać, dlatego dobrze, że ten papier będzie podłożony. Tak awaryjnie, w razie czego. Najpierw chlebek, teraz wbijamy jajco. Teraz szybciutko, zanim się zetnie, musimy je pomieszać. Zrobię to widelcem. Ej, nawet się nie wylewa z tego tosta, co jest obiecującym rezultatem. Okej, rozmieszane. Teraz na dno dorzucę cebulowy krążek, trochę papryki, trochę kukurydzy. O kurde, coraz lepiej to wygląda. Teraz kabanosy. Oj tak, główny składnik. Na co komu jakieś krewetki, kiedy można mieć kabanosy? Po co owoce morza, skoro istnieje owoc ciężkiej pracy rolniczej? No a teraz zgodnie z instrukcją powinniśmy wbić jeszcze jedno jajo. Obawiam się, że to może być za dużo, ale zaryzykujmy. Nie, to jest chyba za dużo, panowie. Chociaż może się rozejdzie i zapiecze? Rozbijmy żółtko. Oj, to chyba będzie za dużo, ale to nic, bo chlebek powinien to wchłonąć i wciąż powinno wyjść całkiem nieźle. Zaraz się przekonamy. Jeszcze dorzucę trochę składników, trochę kukurydzy i trzymajcie kciuki, bo zamykamy toster i czekamy na rezultat. Uwaga! Powinno być gotowe. Minęło jakieś pięć minut, więc zobaczmy. Uwaga, uwaga. Oj, tu wydarzyło się coś dziwnego. Ej, ale dobra, nie jest źle. Spójrzcie na to. Mówiąc coś dziwnego, miałem na myśli tego bloba z jajka, który nam się wylał. Z tej strony, kurczę, jakby samo żółtko, ale od góry jest spieczone, więc jest szansa na to, że w środku również. Nie pozostaje nam nic innego, jak sprawdzić. Także pozwólcie, że przerzucę naszego tosta na talerz. W ogóle pokażę wam jeszcze drugą stronę.
I zobaczcie, z drugiej strony nasz tościk prezentuje się właśnie tak. Powiem wam szczerze, że to wygląda naprawdę apetycznie, ale prawdopodobnie lepiej byłoby, gdybyśmy użyli mniejszych jajek. Mówią, że w życiu trzeba mieć duże jaja, co najmniej rozmiar L. <laughs> Ale w tym przypadku eski byłyby idealne, te były za duże. No dobra, czy zrobiło się w środku? Uwaga, oficjalny test rozcinanka. I? Ej, patrzcie na to, w środku zrobiło się idealnie. O kurde, panowie, ja niestety chleba nie mogę, ale wam gratuluję. Testujcie. Proszę cię bardzo, smacznego.
Wygląda na mega gorące.
Wygląda, paruje.
No, nie wiem, czy chcę to teraz jeść.
Podmuchaj.
A.
Ua. I co?
A.
<laughs> Gorące, jak mu paruje z ust. <laughs> Co, dobre? <laughs> Okej, dajcie moment, niech to ostygnie, jeszcze może Przemo przetestuję. Ej, dobra, ja też przetestuję. Żeby nie było, że jedyny poparzyłeś sobie gębę.
Dobre.
Ja, ja też sprawdzam.
Jest dobre, tylko akurat trafiłem na kawałek bez papryki.
<laughs> Dobra, odrobinka chleba może mi nie zaszkodzi? Jest kabanos? Jest, okej. Uwaga. Dobre. Ale mało słone. Widzowie, czy pamiętacie, jak obiecywałem wam, że tym razem niczego nie zapomnę? Macie mnie. Zapomniałem, zapomniałem posolić. To jeszcze trzeba było posolić, byłoby dużo lepsze, no bo jajko tak samo w sobie jest mało słone. Ale poza tym, spoko. Test Przema. Dziab ukrojone, nadźgane i...
Dobre. Pomarańczowe.
Nie może być pomarańczowe, może być jajkowe.
Też może być.
Bazinga! I lifehack zaliczony! To jest naprawdę spoko. Czas na lifehack, na który dziś czekał każdy, łącznie ze mną, a nazywa się on Jak zdobyć lody ekipy, więc zobaczmy materiał. Mamy potężne lodówki, ewidentnie wjechał tutaj świeżutki drop lodów ekipy. Mamy masę ludzi przepychających się przez siebie, każdy chce sięgnąć swojego loda ekipy i zdobyć świętego lodowego grala. Nastolatkowie, matki z dziećmi i ta biedna dziewczynka z koszykiem. Essa! I jednemu się udało, cóż za szczęście, cóż za euforia! I to z powodu lodów, a to wydarzyło się naprawdę. Zapytacie, skąd wiem? Odpowiedź jest prosta. To ja byłem tymi lodami. Co? Nie wierzycie mi? Okej, okej, są na to dowody. Spójrzcie na to ujęcie. Widzicie? To byłem ja. Wydzierali mnie sobie z rąk do rąk, to... I, i jako lód czułem się z tym bardzo niekomfortowo i, i doznałem bardzo poważnych obtarć tutaj na twarzy. To właśnie stąd te poważne bojowe rany. Tak było. Nie zmyślam. Więc jak widzicie, o swoje trzeba walczyć, ale jeżeli nie chcecie walczyć, to spokojnie, bo przygotowaliśmy dla was sposób na własne domowe lody ekipy. A potrzebne nam będą patyczki do lodów, mrożone truskawki, jedno opakowanie oraz blender. Potrzebna też będzie forma, którą można zrobić z opakowania po tabletkach musujących. Jednak my nasze lody przygotujemy w rozmiarze iks iks el, dlatego też przygotowałem specjalną, dużą, poczwórną formę, którą wydrukowałem na drukarce trzy D. W tym momencie na ekranie widzicie timelapse z tego wydruku i wygląda, jakby drukowało się to naprawdę szybciutko, ale uwierzcie mi, cały ten wydruk zajął kilkanaście godzin. Ale forma wyszła całkiem potężna. Potrzebna nam będzie również polewa do lodów, którą wykonamy z lukru plastycznego. Aby nasze lody strzelały jak w oryginale, skorzystamy z Lizaków ze strzelającym proszkiem. Może być to też strzelający cukier. Także zabieramy się do roboty. Cały proces zaczynamy od tego, by zblendować truskawki i dodać do nich odrobinę wody. Następnie przelewamy zawartość kielicha do naszej wcześniej przygotowanej formy. Żeby dobrze się zmroziło, zostawiliśmy to na noc i podstawa naszych lodów powinna być już gotowa, więc uwaga! Oj, patrzcie na to! Piękne, czerwone, kształtne lody ekipy. To możemy sobie zdjąć. Ej, i powiem wam, że kolor jest zarąbisty. Tak to wygląda w naszej wersji, a tak wygląda oryginalny kolor. I jak widzicie, brakuje jeszcze jednej rzeczy, czyli tego lukru, polewy, czekolady, cokolwiek to jest. Zrobimy to. Jak na chwilkę go jeszcze tutaj odłożę. Zdecydowaliśmy się na lukier plastyczny ze względu na jego kolor i jego właściwości. Jeżeli chodzi o czekoladę, to nie jest tak łatwo utopić loda w czekoladzie, uwierzcie mi na słowo, i bardzo często to po prostu wychodzi źle, ale z tego powinno wyjść doskonale. Urwijmy sobie połowę, jeżeli wyjdzie za dużo, to najwyżej sobie odłożymy. I spójrzcie na ten piękny, różowy kolor. Jak widzicie, masa jest plastyczna, więc to, co musimy zrobić, to teraz uwałkować z niej ciasto. Niestety nie mamy wałka, ale za to mamy puszkę od Monstera, która będzie idealna. Spokojnie, umyłem ją wcześniej. No i walcujemy. Potrzebujemy cieniutkiego placuszka. Jak mi ta puszka Monstera zaraz się <clears throat> otworzy, to będzie nieciekawie bardzo. <laughs> I gdy nasza masa jest już rozwalcowana na cieniutki placek, to musimy do niej dodać naszą strzelającą posypkę. Ja sobie ją najpierw odlepię nożem w razie czego. O nie, przykleiła się do deski, mogłem to zrobić na papierze, ale jestem tuchedem. Okej, widzowie, nie popełniajcie mojego błędu. Przez to, że walcowałem na desce, nasza maska nie bardzo chce się odklejać, więc tym razem skorzystamy z papieru. Dajcie mi sekundę, zrobię to na szybko. W sensie papieru do pieczenia. No i patrzcie na to, tym razem wyszło jeszcze lepiej. Co więcej, da się odkleić bez problemu, więc tak jak mówiłem, teraz dodajemy cukru. A poproszę o zbliżenie i... Ojej, on jest jeszcze różowy. Ej, ryba, idealnie kupiłeś. Ależ to sto jest doskonałe, serio. Teraz weźmiemy jeszcze trochę puszki i powbijamy ten cukier do naszej masy. Okej, nie wiem, czy to słyszycie, ale on zaczął już strzelać. Ale z drugiej strony udało nam się go bardzo ładnie wwalcować. Ale to super wygląda. Spójrzcie sami, ziarenka utkwiły w naszej masie, więc teraz możemy zakładać ją na naszego loda. Okej, lodzik wyjęty. To sobie obrócimy na drugą stronę. I teraz owijamy. Ej, wydaje mi się, że spokojnie starczy nam na dwa lody. No, nalajcie, patrzcie, ale kozak. Dobra, uwaga, ucinam. Ten nadmiar pójdzie na drugiego. Tutaj spróbujmy sobie ładnie tą masę dorzeźbić. No, musi nam się ładnie skleić. Czubek będzie trochę wyzwaniem, ale to spokojnie, też sobie damy radę. Doświadczony cukiernik, here. Nie, serio, nie mam doświadczenia z cukiernictwem. Dobra, zaciśnijmy tutaj czubek. Ej, to nie wygląda źle. Moment, moment, jeszcze tutaj musimy obciąć. Tu sobie wyrównamy. Ha! Ej! Patrzcie na to! Przecież to... <laughs> To wygląda doskonale! Jeżeli chodzi o wizualny aspekt, no to, to przecież wygląda, kurde, prawie że jeden do jednego jak lody ekipy. No poza tym łączeniem, ale tego się nie uniknie, ale spójrzcie. Ze strony reprezentacyjnej to jest totalny kozak! Co myślisz, ryba?
No koks.
Przemo, proszę o ocenkę.
No,
No.
No podobny jest, no tego nikt nie wybierze.
No je, nie jest podobny. Wiecie dlaczego? Bo jest większy. To jest lód ekipy rozmiar X X L. Czekajcie, zrobię na szybko jeszcze jednego. Mam nadzieję, że się uda. O! O nie. Dobra, drugi nam się złamał, ale spokojnie, to będzie miniaturka. Bo to, to będzie dla gościa na diecie. Wiecie, niektórzy są na diecie i niektórzy muszą jeść yy, mini lody. Okej, była wersja X X L, proszę bardzo, mamy też wersję mini. No lód nam się niestety złamał w trakcie, ale ta będzie dla mnie, bo jestem na diecie. A ta dla ciebie, ryba. Dawaj, degustujemy razem. Proszę bardzo, smacznego.
Dziękuję, dziękuję.
Brałeś poważny udział w przygotowaniach, więc zasługujesz na większego. W sumie ryba zrobił więcej niż ja. Dobra, jedzmy szybko, zanim się roztopi. Jak masa? Czekaj, najpierw to. To kozak. Ej, ale to jest dobre. To z dołu. Kozak. No to co, potężny dziab razem z masą?
No chyba tak.
Dawaj, trzy, cztery, zobaczymy, czy strzela.
No strzela, strzela.
Mmm. Słyszycie to?
To działa.
Słyszycie chyba, jak mi strzela w jamie ustnej? To jest zarąbiste. Ej, ta masa też jest truskawkowa. Mmm. Tak bardzo nie powinienem, ale... <laughs> To jest doskonałe, ale strzela zarąbiście. Nie wiem, czy to jest lepsze od oryginału, bo oryginału nie udało mi się dostać, ale to są jedne z najlepszych lodów na patyku, jakie jadłem i totalnie powinniście je sobie zrobić. Ten lifehack jest jak najbardziej zaliczony i zarąbisty. Dobra, ja zgrzeszę i zjem to do końca. Kozak. A jeżeli wy uważacie, że ten odcinek to koksuwa, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być na bieżąco z kolejnymi. Zapraszam również na poprzednie przysmakowe, pyszniutkie odcinki, bo czeka tam na was jeszcze więcej pyszności. A na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!